Witam, kochani, w Mądrości Osho na listopad i zobaczmy, przyjrzyjmy się energii, która Was popycha do przodu. Zobaczmy, co Wam będzie pomagało w listopadzie. Zobaczmy, co będzie Wam przeszkadzało. Energia, w jakiej wychodzicie do tego miesiąca. O ile aktywności. Tylko będzie pewnie teraz ułożenie, w jakim celu ta aktywność po prostu idzie, o co walczycie, tak? Ale zaraz zobaczmy, z czym będziecie wychodzić do innych. I tu znowu walka, tak? Bardzo dużo. Zobaczmy podpowiedź od duszy. Poza iluzję. Zobaczmy energię innych, która do Was docierać może. I ufność. I energia ta, która może czynić trudności i ułożenia. Zobaczmy energię. Najlepsza postawa, najlepszy sposób zachowania, niech się dzieje. No i bardzo specyficzne czytanie. W ogóle już teraz czuję te znaki, że one troszeczkę mają inną dynamikę i to jest takie łagodzenie konsekwencji wcześniejszych działań, albo wszystko mówi o tym, uważajcie, żeby nie wchrzanić się w jakieś po prostu kłopoty, w jakieś reakcje i sytuacje, z którymi później będzie bardzo długo nie wiadomo, co zrobić, tak? O. Albo do czegoś może to po prostu tak zwanie doprowadzić. Energia pioruna, szybkiej reakcji, mądrego przyjęcia. W zasadzie bym powiedziała, że tutaj chodzi o to, żeby coś spalić w sobie, a nie wygenerować na zewnątrz. Buntownik to jest energia pewnego specyficznej walki, protestu, sprzeciwieniu się też po prostu tak zwanie czegoś, tak? Uwaga też, czym dzielicie się z innymi, czym, czy, czy nie rozsiewacie jakiegoś rodzaju reakcji, postawy, tak, bo to dzielenie się bardzo często tutaj w tej konfiguracji można mówić, że trzeba wyjść poza iluzję, poza wasze wyobrażenie i oglądanej sytuacji. Jest energia płynięcia ze strumieniem. Ważne są będą ludzie, którzy będą przychodzili do waszego życia, wiadomości i sytuacje, ponieważ one będą mówiły wam o ufności, o zaufaniu i powierzeniu się sile po prostu swojej duszy, a nie własnym chcieństwie czy ego. I część ludzi będzie przychodziła z porównywaniem, czyli będzie pokazywała wam po prostu różnice, będzie pokazywała wam, mam wrażenie, wszystko też to, co przeszkadza wyjść poza iluzję, czyli też oczekiwania, też wszystko to, co wam się po prostu jakby wydaje. Wszystko trzeba będzie zreflektować z codziennością, z tego, co wam się wydarzyło po prostu jakby w życiu i z tym, co się po prostu będzie jeszcze wydarzało. Potem trzeba będzie przyczyny szukać po prostu w sobie po takim rozkładzie, kochani moi. Wychodzicie z walką do innych, czyli chcecie, buntownik, yy, zaprotestować, powiedzieć i tutaj chodzi, tak, macie to zrobić, bo to jest ten czas teraz. Natomiast trzeba uwagać z tym, co rozsiewacie, z tym, czym się dzielicie po prostu tak zwanie z innymi. Nie wszystkie sposoby po prostu jakby walki są dobre, nie każda postawa i reakcja mm, przyniesie wam po prostu tak zwanie oczekiwany sukces, albo trzeba też mieć świadomość tego, jakiego sukcesu oczekujecie, jakiego rozwiązania po prostu jakby szukacie i co to rzeczywiście wam przyniesie po prostu tak zwanie w waszym życiu, tak? O, piorun jest po to, żeby wszystko jakby ułożyło się i zbudowało, rozwaliło się i yy, uwaga na to, co burzycie, ponieważ wiele z tego wszystkiego będzie trzeba z powrotem tak jakby odbudować, tak? I tutaj jest tak jakby nie palcie wszystkich mostów, albo też przyjrzyjcie się wszystkim mostom, które żeście spalili, świadomie lub nie, ponieważ te mosty trzeba będzie po prostu tak zwanie odbudować, albo się okaże, że potrzeba, że nie ma wyjścia, albo zburzyliście coś, przez który teraz nie możecie po prostu jakby wrócić przez coś, tak? Do, tak jakby jeśli chodzi od was, tak? No i uwaga na energię po prostu tak zwanie głupca. Nie da się bez mostu przejść, tak jak powiedziałam, tak? Trzeba będzie po prostu na nowo coś wybudować, na nowo coś po prostu odtworzyć z przeszłości, odtworzyć coś po prostu w waszym życiu. Dla kogo było to czytanie? Dla wagi.